Tak sobie pomyślałem, że gdy będzie już taki numer naszej audycji Porozmawiajmy o Starogardzie, ile mam lat, to zrobimy jakiś konkurs albo huczne wydanie naszego programu. Dziś będziemy odkrywali dla was kolejne tajemnice. Dowiecie się, czym jest drugi pułk szwoleżerów rokitniańskich. Po drugiej stronie jest ze mną członek zarządu Stowarzyszenia Szwadronu Drugiego Pułku, Jarosław Tobieński.
Witam serdecznie słuchaczy Radia Starogard.
Czy może jakimś zawołaniem zaczniemy, które ma wasz pułk?
I są takie zawołania,
Zbyszko z Bogdańca krzyczał grady, prawda?
a u nas inaczej, u nas było dzielnie skaczą przez bariery rokitniańskie szwoleżery.
Grzegorz Kochański, zostańcie koniecznie z nami. To jest audycja Porozmawiajmy o Starogardzie. Dziś będziemy rozmawiać na temat drugiego pułku szwoleżerów rokitniańskich. Jeżeli chcecie zabłysnąć przed na przykład znajomym z zagranicy, to możecie poprosić go, aby wypowiedział te słowa. <laughs> Drugi pułk szwoleżerów rokitniańskich.
Szwoleżerów rokitniańskich, witam. Tak.
Skąd w ogóle wzięła się ta nazwa? Jak to wszystko się zaczęło? Panie Jarku, proszę nam wyjaśnić.
Nazwa wzięła się stąd, że drugi pułk ułanów, walcząc na Besarabii w 1915 roku, odbyła się tam szarża pod miejscowością Rokitna. Geneza właśnie nazwy pułku jest związana właśnie z tą miejscowością. Byliśmy tam swojego czasu ze szwadronem, widzieliśmy tą miejscowość, byliśmy na cmentarzu, rozmawialiśmy z Ukraińcami. Opis nie oddaje tego, co człowiek przeżywa, będąc tam na miejscu. Także chcieliśmy się wybrać, no niestety sytuacja a taka, nie inna jest polityczna, odłożyliśmy ten wyjazd, ale na pewno tam jeszcze pojedziemy.
A co ma wspólnego wasz pułk ze Starogardem Gdańskim? Bo mamy też ulicę waszego pułku, prawda?
Tak, co ma pułk z naszym miastem? W kwietniu 1926 roku rozkazem naczelnika państwa marszałka Józefa Piłsudskiego pułk został przeniesiony z Bielska do Starogardu i w czerwcu tego roku pierwsze oddziały wkroczyły do Starogardu. Stacjonował w naszym mieście do 1 września 1936 roku. W tym czasie pułk mocno żył się ze społecznością, na przykład znajdowała się tutaj biblioteka, z której mogli korzystać mieszkańcy Starogardu. Były organizowane spotkania z harcerzami, z grupami, organizacjami społecznymi. Duża społeczność.
Tak, ale ten pułk jest w jakiś sposób takim wyrębem czy jednostką, którą możemy podciągnąć pod wojsko, pod kawalerię.
Jeżeli mówimy o historii, to oczywiście to było wojsko polskie. Dzisiaj Jest to organizacja paramilitarna. Mamy podpisaną umowę z Ministerstwem Obrony Narodowej, ale są to ludzie, którzy pracują społecznie. Nie są to ludzie, którzy pracują, oddają się temu pułkowi, powiedzmy, zawodowo i z tego żyją.
Baczność to jest audycja Porozmawiajmy o Starogardzie. Premierowo w każdy piątek o 9:00 możemy się usłyszeć i w powtórkach w ciągu weekendu, a także na profilu YouTube'owym Urzędu Miejskiego Starogard Gdański. Dziś rozmawiamy na temat drugiego pułku szwoleżerów rokitniańskich. Jak dużo członków zrzesza w naszym mieście właśnie pułk.
Obecnie mamy 50 członków, którzy są w trzech szwadronach, bo już mamy oprócz naszego szwadronu starogardzkiego, mamy notabene szwadron warszawski, oddział warszawski i oddział ozorkowski. Oddział ozorkowski jest oddziałem na cyklistów, więc na rowerach, bo i też takie wojsko w okresie międzywojennym było.
Nie wiem, czy oglądał pan Igrzyska Olimpijskie. <clears throat> Był tam taki jeden motyw związany z jazdą konną, gdzie Niemka nie mogła ogarnąć konia. Było to hitem w jakiś sposób internetu, ale pułk szwoleżerów kultywuje tę tradycję konnej jazdy.
Koń to jest takie zwierzę, jak się spotykamy właśnie z ludźmi, każdy myśli, że to prawie jak samochód. Niestety, każdy koń ma swój temperament, charakter.
Nie można go zostawić w garażu na tydzień.
Nie. Nasze wyjazdy to jest podstawa. Najpierw koń, a później reszta. To jest zwierzę myślące i naprawdę reagujące w różny sposób. Mamy świadomość, co może koń zrobić. Wybierane oczywiście są te konie i selekcjonowane do nas do szwadronu, bo nie każdy koń do takich uroczystości i organizacji się nadaje.
To jeżeli moglibyśmy w jakiś sposób zlokalizować waszą siedzibę, jak ona wygląda w liczbach, gdzie ona się znajduje w naszym mieście?
Nasza siedziba główna znajduje się w Rokocinie, w zaprzyjaźnionym dla nas hotelu Hubertus, gdzie mamy swoje konie. A jeżeli chodzi o Starogard, nasza siedziba z muzeum znajduje się w kasynie oficerskim na ulicy Sobieskiego.
Kasyno kojarzy się właśnie z miejscem, w którym możemy bezmyślnie wydać dużą ilość gotówki i przy okazji dobrze się pobawić. Czy dobrze rozumuję?
No taka jest nazwa i tak potoczna, tak, ale kasyno oficerskie to było zupełnie coś innego. To było miejsce, które które scalało, z którym spotykali się oficerowie wraz z małżonkami, gdzie spotykały się władze regionu, władze państwa. Co czwartek były obiady. Także to zupełnie, zupełnie coś innego. W tym budynku znajdowało się przed wojną salę tradycji, znajdowała się biblioteka. No i próbujemy do tego wszystkiego wrócić.
To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Dziś mówimy na temat drugiego pułku szwoleżerów rokitniańskich. Bardzo spodobała mi się ta nazwa, często będę jej używał. Chciałbym spytać, czym wyróżnia się kawaleria? Jakie są jej cechy? Jakie zwyczaje są kultywowane?
Kawaleria jest to z włoskiego kawaleria, czyli konnica. To jest wojsko walczące lub poruszające się na koniach. Kawaleria w tym czasie to już była zupełnie inna kawaleria, która była do czasów wojny bolszewickiej, gdzie kawaleria potrafiła rozstrzygać bitwy. Kawaleria była to jednostka piechoty szybko przemieszczająca się. To jest zupełnie inaczej jak do lat 20. Opowieści, które były, że kawaleria w 1939 roku na lancach szarżowała na czołgi, to są bzdury i absurdy, które nigdy nie miały miejsca. Głównymi wyróżnikami był mundur, uzbrojenie, barwy pułku i na przykład stopnie wojskowe. W przykładzie piechocie był szeregowy, u nas był ułan lub szwoleżer. W piechocie był sierżant, w kawalerii był wachmistrz, a kapitan na przykład w kawalerii stopień to był rotmistrz.
I komu podlegały pułki?
To zależy od organizacji. Ostatnio organizacyjnie podlegał dziura. Brygada Kawalerii, Pomorska Brygada Kawalerii. Ale jeszcze jedno, co wyróżniało kawalerię, no to oczywiście był koń. Jest taka piękna sekwencja, bo serce ułana, gdy położysz je na dłoń, na pierwszym miejscu panna, a przed panną tylko koń. W niedzielę 5 września o godzinie 15 w Stadzie Ogierów w Starogardzie Gdańskim odbędzie się festyn kawaleryjski, a w nim ekspozycja wozów bojowych i wyposażenia wojskowego, broń historyczna, koncert orkiestry reprezentacyjnej Wojsk Lądowych, pokaz musztry paradnej oraz władania bronią białą w wykonaniu szwadronu kawalerii Wojska Polskiego, pokaz działania Wojska Polskiego w realiach współczesnego pola walki z użyciem środków pozoracji ogniowej, inscenizacja kawaleryjskiej opowieści, Pokaz kaskaderski. Głównym punktem będzie inscenizacja historyczna drugiego pułku szwoleżerów we wrześniu 1939 roku. Serdecznie zapraszam 5 września do stada. Jak co roku spotykamy się i uczestniczymy w dużej imprezie, gdzie będziecie mogli Państwo zobaczyć pojazdy wojskowe, gdzie będziecie mogli zobaczyć broń, gdzie będziecie mogli dotknąć, gdzie będziecie mogli zobaczyć żywe konie, zobaczyć ułanów, szwoleżerów, gdzie po raz 15, bo to już mamy taką małą rocznicę, spotykamy się i nigdy nas starogardzianie nie zawiedli, jeżeli chodzi o frekwencję. Myślę, że pogoda będzie też znakomita i będziemy się znakomicie razem bawić przy polskiej wojskowej grochówce.
Pamiętajcie o tym, aby w najbliższą niedzielę, gdy chcecie dowiedzieć się więcej na temat drugiego pułku szwoleżerów rokitniańskich, pojawić się na stadzie Ogierów. Dziś w naszej audycji obecny był pan Jarosław Tobieński, członek zarządu Stowarzyszenia Szwadronu drugiego Pułku Szwoleżerów Rokitniańskich.
Dziękuję za rozmowę. Jeszcze raz serdecznie zapraszam wszystkich i do stada, i do kasyna.